Witam Was serdecznie. To jest nasza pierwsza wspólna niedziela. Jako że dopiero rozpocząłem z nagrywaniem tych filmików dla Was, wypada tak, że dzisiejszy dzień, dzisiejsza niedziela jest pierwszą z tych, które Wam obiecałem, że zawsze będziemy robić przegląd tygodnia, jak i odpowiedzi na wszelkiego rodzaju pytania, jakie będą Was męczyć. Jak na razie nie ma żadnych pytań. Jeszcze jest to za krótko, dopiero mam parę filmików, ale śmiało piszcie, będę się starał jak najszybciej Wam odpowiadać. Dzisiaj tylko na króciutko robi się fajny temat: górna granica zadłużenia Stanów Zjednoczonych. Tu jest dla Was, a głównie dla początkujących, super sprawa, żeby się nauczyć reagować na właśnie tego typu sprawy. O co chodzi? Na dobrą sprawę debatują teraz republikanie z demokratami. Pan Kevin McCarthy ze strony republikańskiej stara się punktować. Być może będzie chciał kiedyś brać udział w wyborach i dlatego, jakby to wytłumaczyć, starają się zrobić coś, o czym wszyscy wiedzą, że musi być zrobione. Giełda załamała się w zeszłym tygodniu, wszędzie słyszeliście, jeśli Was to interesuje, opinie. Nikt nie wie, co się stanie. Co się może stać? Jeżeli nie podejmą tej decyzji, a na to mają czas do 1 czerwca, czyli w przyszłym tygodniu muszą, to nie dostaną pensji. Jako że są to pieniądze państwowe, gdzie siły zbrojne, policja, wszyscy urzędnicy państwowi nie dostaną swoich poborów. Także o czym my w ogóle gadamy? Po co ta debata? Jest to tylko pokazanie się, żeby zabłysnąć, żeby popróbować napsuć krwi demokratom. Republikanie chcą się pokazać, jacy są aktywni, ale na dobrą sprawę nic to nikomu nie da. Jeszcze żeby to był wypadek, który następuje bardzo sporadycznie. W porządku, każdy by to zrozumiał. Ale teraz pokażę Wam taką panią. Jest to minister do spraw finansów i tutaj się pokazał w Neue Zürcher Zeitung dosyć duży artykuł, który to wszystko opisuje z detalami, ale ją chciałem Wam tylko przedstawić, bo ona też troszkę spanikowana miała swoje wystąpienie telewizyjne, gdzie jest strasznie zdenerwowana tym, co będzie. Niech zadzwoni do kogokolwiek, każdy jej powie, co będzie. Ale poczekajmy do przyszłego tygodnia, zobaczymy, może nas zaskoczą. Tutaj jeszcze Wam do tego chciałbym pokazać też taką sprawę, która też daje do myślenia z tego prostego tytułu, że Gdyby to było coś jednorazowe, co dopiero nikt nie zna, nikt nie wie. Ale tu wam to wziąłem specjalnie w takie malutkie ramki, żebyście mogli zobaczyć, że na niebiesko macie te długi faktyczne i granica zadłużenia. Czyli to jedzie cały czas na tym samym poziomie prawie. A co jest dodatkowe, od 1960 roku miało to już miejsce 78 razy, jak partie spotykały się, żeby debatować na temat podniesienia granicy zadłużenia państwowego. I tu macie najlepszy przykład, jeżeli jesteście właśnie początkujący, jak na które rzeczy reagować, jako że na koniec zeszłego tygodnia pokazały się opinie, że już chyba się dogadają i wszystko nagle zaczęło reagować i robić się zielone. Teraz będziecie mogli sami przemyśleć temat, co się faktycznie zmienia. Jedyne, co się zmienia, to że państwo będzie posiadać jeszcze więcej zadłużenia. Dlatego jak może rynek pozytywnie reagować na coś, co jest bardzo negatywne? Ale to pozostawiam Wam, żebyście sobie temat rozgryźli. I ja tylko chciałbym Wam na to zwrócić leciutko uwagę, dlatego jeżeli macie chęć zająć się troszkę tym działem finansowym, to tu jest najlepsza okazja, żeby właśnie zobaczyć co, kto i po co. Bo tak jak to, co oni robią, jest to po prostu robota głupiego, jako że wynik musi być taki, a nie inny, bo inaczej przestaje kraj egzystować. Dobrze. W tym tygodniu też, to znaczy w tym, który ubiegł, środę, czwartek, zostały oficjalnie podane dane statystyczne. Było nie było najsilniejszego gospodarczo państwa Unii Europejskiej, czyli Niemców, gdzie oficjalnie już zostało podane, że znajdujemy się w recesji. Tak króciutko dla wszystkich, którzy mają problem, recesja. Na recesję praktycznie nie ma żadnej prawnej lub też reguły, której można się nauczyć i wykuć. To już jest od lat na tej zasadzie, że jeżeli dwa kwartały, jeden po drugim zawsze bezpośrednio, gospodarka znajduje się w minusie, to nazywamy to początkiem recesji. A myśmy mieli teraz właśnie w gospodarce niemieckiej było to minus 0,3 i ostatni, drugi kwartał roku Zamknął się, teraz mamy maj, ostatni z zeszłego roku i pierwszy z tego roku zamknęły się 0,3 i 0, czyli spadkowy, niedodatkowy i przez to oficjalnie znajdujemy się w tak zwanej fazie recesji. Tak jak mówię, wykorzystajcie ten czas na to, żeby uczyć się właśnie takich drobnych aspektów, jak ten właśnie z tym okredytowaniem gospodarki amerykańskiej, gdzie na pewno posiadając odrobinę zdrowego rozsądku zauważycie, no tak, rzeczywiście on zwrócił nam na to uwagę, o czym oni gadają. Co to ma dać? To musi nastąpić. Tak jak po dniu nadchodzi noc, tak samo tam oni sami tego narobili i tak to jest, odkąd została waluta uwolniona od pokrycia w złocie, niestety, ale jedzie to po takich torach, a nie po innych. Ale dobrze, tak jak mówię, teraz te wolne dni, sobota, dzisiaj niedziela, jutro dzień świąteczny, dlatego możecie spokojnie sobie przemyśleć, może z dwa zdania gdzieś na ten temat przeczytać. Po prostu staram się Was uczulić na niektóre rzeczy, żebyście mogli być samodzielnie funkcjonujący finansiści, powiedzmy, jako że będziecie zarządzać tylko i wyłącznie swoimi finansami i żeby to było jak najbardziej owocne, musicie się, czy chcecie, czy nie, uczyć. Tutaj jeszcze na koniec do przeglądu zeszłego tygodnia. Króciutko tylko, jak to się pozamykało, tak jak tutaj podkreślam, to są wyniki w skali tygodniowej, także nie z dnia na dzień, a z zeszłego handlowego tygodnia i tak jak tutaj widzicie, Bitcoin leciutko 0,27, Dow Jones w minusie 0,68. Także ten rynek niby się rusza, ale stoi w miejscu. Teraz te zielone porobiło się tylko ze względu na to, że były lekkie echa, że obie partie w kongresie dogadają się. To było od początku wiadomo, ale no dobrze, no z tym, że teraz następna sprawa, na którą zwróćcie uwagę, jaka będzie reakcja rynku za 2-3 dni. Że będziemy dosłownie tam, gdzie byliśmy. I to jest to, co mnie zawsze w pewien sposób bulwersuje. Dlaczego robią z ludzi głupich. Ale do tego nakręcę wam specjalny filmik, na co uważać, jak reagować, jak nie dać się po prostu zwariować i podejmować decyzje, które dla was w efekcie końcowym nie będą za zdrowe.
Dobrze, życzę Wam teraz jeszcze z tej niedzieli tyle dobrego, ile to możliwe. Wyciągnijcie, odpocznijcie i z nowym zapałem. Na jutro przygotuję Wam jakiś drobny filmik w ramach edukacyjnych, żebyście mogli sami nabierać wprawy i rutyny i dajcie sobie zawsze też czas na odpoczynek. Nie dajcie się zdemoralizować tej fali ciągłych informacji, które będą Was tak gnębić i męczyć. Dlatego też ja robię te filmiki co drugi dzień, żebyście zobaczyli, że pomimo, że co drugi dzień to wszystko jest aktualne i świat się wcale nie zapadł nie wiadomo gdzie, w jakąś nieskończoną czarną dziurę. Dlatego do następnego razu. Z tych wolnych dni, co Wam jeszcze zostało, życzę Wam, żeby były bardzo fajne i wesołe. I jeszcze raz najlepszego i do następnego razu.